Witam serdecznie Państwa. Jestem przy rodzinie pszczelej, gdzie podczas obserwacji zimowej nie zaobserwowałem, żeby tu był czerw na zewnątrz, a podczas zabiegów diagnostycznych 7 listopada, link będzie pod filmem, w tej rodzinie było 150 waroz, wygnałem z ula, około 150, mogło być 200, ja tylko tyle uchwycił. Gdy w innych ulach ilość warozy można było policzyć na palcach jednej ręki, jeszcze by palców zostało, tu było dużo. Podejrzewuję, że ta rodzina to jest rabuś i sobie znosi warozę, bo ta waroza co była, była bardzo ciemnobrązowa, taka przypolona, jakby się już ze środkami chemicznymi gdzieś spotkała. I drodzy Państwo, ja tu 3 dni temu czy 2 dni na szybce znalazłem pszczołę z zdeformowanymi skrzydełkami. Czy wirus mógłby być w ulu bez warozy, czy nie? No mógłby być, czego by nie mógł być, prawda? No ale jest podejrzenie, że tu będzie waroza. W zimie jest mała ilość czerwiu i ona się właśnie w tym czerwiu skumulowała i uszkodziła pszczółkę. No może być taka hipnoza. I teraz, gdy będzie mała ilość czerwiu, można ten czerw wyciąć. Ale ja tu 2 dni temu czy 3 zwążdziłem wlotek na 1 cm kwadratowy, bo był około 8 cm, żeby po prostu, drodzy Państwo, podnieść stężenie dwutlenku węgla. Jak będzie mało czerwiu zasklepionego, to się decyduje, drodzy Państwo, na wycięcie. Jak będzie dużo, to zostawiam. Przecież dwutlenek węgla ma swoją rolę do odegrania. No i trzeba delikatnie te ramki ruszać. Tu troszkę jest sfermentowany pokarm. Dno suchutkie. Na razie ja nie liczę na to, że pszczoły sobie same zorganizują przepływ gazów. No wszystko zadziwiające suche.
Przy takiej suchości na dennicy to raczej ciężko podejrzewać, żeby był tu czerw. Tak. I tu jest ten zapas. 3 ramki pełne na rozwój wiosenny. A teraz prawdopodobnie te 6 ramek to będą te ramki, które rodzina pszczela w zimie obsiadała. Tak, tu są te ramki. Coś rodzina obsiadała. Jest pyłek w tych ramkach. I zobaczymy, skąd się tu wzięła pszczoła bez skrzydełek, z zdeformowanymi skrzydełkami. No to jest ciekawe. No i ramka bardzo pusta. No niestety był czerw. Był czerw. No i ten czerw można już wyciąć. I później zobaczyć, czy pod nim nie ma warozy. Skoro jest ten czerw, a nie wyszedł, to możemy domniemać, że to jest czerw porażony bez warozę. I taką ramkę wyjedzoną to by można nawet im usunąć z ula. I proszę Państwa, dziwne, że ta rodzina pszczela nie zalewała wylotka wodą. Że dała radę sobie utrzymać. No i jest matka pszczela, proszę popatrzeć. Jest matka pszczela. Są młode, ładne pszczoły i matka pszczela. Tak, tu sytuację pod kątem warozy może tylko uratować podwyższone stężenie dwutlenku węgla. Podwyższone stężenie dwutlenku węgla.
Także ramki są dość ładnie wyjedzone. A że pszczoła była bez skrzydełek, to jednak i te pszczoły są wszystkie bardzo małe. Te pszczoły są wszystkie bardzo małe. Matkę mam na plastrze. Na tym plastrze była mateczka. Raczej rodzina sobie powinna poradzić. A tą pustą ramkę wstawię na koniec gniazda. No i szanowni Państwo, jak Państwo widzą, maszyce pszczółek lata. No i tu jest ten wylot obsiednięty. I także tu w tym ulu właśnie widzę pszczoły z lęgów też zimowych. Pszczoła jest bardzo mała, niewypracowana. Proszę Państwa, wielu pszczelarzy przeżywa nostalgię. Dzisiaj 9 stopni, że się rozbiera ule w lutym, że luty to nie pora na rozbieranie uli. Proszę Państwa, tak luty jest nie porą na rozbieranie uli, jakby się coś paliło w nocy i nie będziemy gasić, bo noc jest na spanie. To jest taka gadka. Najgorzej, że to w miarę takie głupstwa opowiadają ludzie, którzy, proszę Państwa, powołują